Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj bodajże mamy 12 sierpnia. Czekajcie, albo 13 już dzisiaj jest. 13. W zeszłym roku o tej porze zaczynałem, tak, 17 godzina gdzieś zaczynałem siewy rzepaku. W tym roku niestety nie zacznę jeszcze tak wcześnie. Niestety, no na razie chyba nie ma co przeżywać. Raz, że nie jest wcale późno. Dwa, że jest wilgotno. Z jednej strony ta wilgoć bardzo fajnie będzie, wpłynie nam tu pozytywnie na... Nie, w sumie pojadę chyba najpierw na te, po te snopki. Wpłynie nam bardzo fajnie na wschody rzepaku. No bo u nas przepaduje tak naprawdę non-stop, codziennie praktycznie. Z rana pada, po południu przestaje padać i tak w kółko. Tam chociaż nie, wczoraj był taki jeden dzień, gdzie udało nam się troszeczkę skosić pszenicy resztę. A dziś z rana padało, wczoraj wieczorem skończyliśmy, udało się skończyć, ojciec zjechał do domu, wstawił kombajn pod dach i zaczęło padać. Wracając do tych deszczy dalej, albo może ciągnąc ten temat, a nie wracając, to gdyby przestało padać, to byśmy skończyli kosić jęczmień, a tak naprawdę byśmy w ogóle zaczęli kosić jęczmień, bo jeszcze nawet nie zaczęliśmy jarego, tam cały stoi, widać, ojczulek tam koło tego stawku uprawia. I tam mamy jęczmienia jeszcze 19 hektarów stoi i czeka na pogodę. Mam nadzieję, że jutro się uda. No i troszeczkę przez to wszystko plany mi się pokrzyżowały. Pokrzyżowały, nie pokrzyżowały, no. Pokrzyżowały w sumie, no bo tak, tu dopiero jesteśmy w trakcie uprawiania pod rzepak. Tak naprawdę nawet jeszcze nie mam nasion rzepaku, gdzie w zeszłym roku już miałem większość zbóż zamówionych o tej porze, nawet już częściowo inaczej tam zamówionych. Już część nawet dojechała zbóż, tak w tym roku jestem troszeczkę do tyłu, no czekam za nasionami, część nasion rzepaku mam, co tam dojechał? X-Time dojechał, tak dobrze mówię, X-Time dojechał, więc czekam na Umberto, czekam na, udało się załatwić dzięki Słomkowi Exquisita jeszcze, też z Dekalbu stara odmiana, bardzo fajnie plonująca, więc tutaj czekam tak naprawdę na nasiona. Oczywiście w pierwszej kolejności najpierw zbiór, tym bardziej, że po jęczmieniu ma być rzepak również i tak jak chyba mówiłem ostatnio, miał być w striptillu, I chyba jednak będzie w strip-tillu, tylko z inną maszyną w roli głównej. Zobaczymy, tu mi się jeszcze ojczulek troszeczkę krzywi, no ale tam za dużo nie ma co się jakby tutaj krzywić, tylko tak jak wspominałem, no po jęczmieniu będzie na pewno ciężko z uprawą, już to zresztą dzisiaj z ojczulkiem też przegadałem, no mówi, że na pewno będzie ciężko. Tym bardziej jak jest teraz tak jak wilgotno się zrobiło. Więc ten strip-till byłby na pewno uzasadniony. I ze względów nawet ekonomicznych i przejazdowych, bo mówię, kilka musiałbym przejazdów zrobić na pewno. Jeżeli chodzi o uprawę, najpierw na głęboko, potem pewnie z 2 razy karierem, to już mamy 3, rozsiew nawozu 4, chociaż to idzie bardzo szybko. Siew 5, no 4-5 wjazdów, a tu możemy zrobić jeden. No, zobaczymy. Myślę, że byłbym skłonny pójść w tego striptilla. I co jeszcze miałem powiedzieć? To to, że ten siew pewnie no... Znaczy o wschody, jeżeli nic nie zbabrzemy, no to raczej wschody powinny być bardzo dobre, no bo jest w tej wilgoci cały czas jest w opór. Teraz zresztą jechałem z przyczepą, to mało mi się nie wypierdzieliła, bo widzicie, wąskie koła są. Dosyć w ogóle ona jest w wąskim rozstawie, wąska jest. Znaczy sama przyczepa, platforma jest szeroka, ale koła są wąsko rozstawione, dodatkowo są wąskie. I z tamtej strony jak jechałem przy poprzeczniaku, troszeczkę złapała mi jedna strona, siadła i już mówię, kurde, no wywalę ją, ale udało się, oj, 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 za mocno, ale udało się uniknąć przewrócenia, co mnie bardzo cieszy niezmiernie. Bo po co później się tam denerwować, stawiać wszystkie snopki, nie daj Bóg by się coś jeszcze pogięło. Bo raczej ciągnik by się nie przewrócił, mamy zaczep skrętny, więc powinno być ok. Na szczęście, no mówię, nic się nie stało. Tak jak widzicie, na górce tutaj Grzesiek znajomy mi prasował, ten co w zeszłym roku. Tak jak ja mówię, to jest wszystko świadczy o operatorze. Jak jest mądry operator, to sobie radzi nawet na górach. Widać, Grzesiu nie jednego pęka ukręcił. Robi to samo co ja robiłem, czyli na górze. Jak ma pęka na górze, to stawia prasę w poprzek, oczywiście w ramach rozsądku, do nachyłu i puszcza pęka na bok. Że one nie skulgają się na dół, tylko tak w poprzek stoją. Ja robiłem to samo, jak prasowałem, jak jeszcze mieliśmy Sipmę, to w identyczny sposób układałem się do wyrzutu snopka. Tam widać, niektóre są poprzechylane. Ja już część tu z góry pozbierałem, część ojciec troszeczkę też zwoził. Nawet szczerze mówiąc nie wiem, ile mamy pęków, muszę z nim porozmawiać, jeszcze na pewno musi mi poprasować.
Miała być tak naprawdę prasa na pokazy, na testy, jak zwał, tak zwał, chociaż ostatnio ktoś mówi, że jak ja coś testuję, czy tam w sumie my, ci co nagrywają, to to nie są testy, tylko reklama. No nie wiem, jak Zachar robi, czy jakiś inny gościu motoryzacyjny wrzuca jakieś tam materiały z samochodami, no to nazywa to testem. Bo jakby się to nie nazywało, no czy to ma być reklama, czy nie, to jest to test. No i tam nic nie poradzę na to, że nie wiem, ktoś chce podstawić maszynę, żeby można było ją nawet i zaprezentować, bo ja to w sumie nazywam testami, ale taką bardziej prezentacją. Myślę, że każdy by na miejscu osób tych, które miałyby taką możliwość, by się zgodził, no bo dlaczego by niby, nie? Jeżeli jest możliwość potestowania, pojeżdżenia, no to trzeba się zgadzać i tyle. Także no miała być prasa, prasy nie ma. Wypadałoby jeszcze podziękować osobie odpowiedzialnej za to, która obiecała, że podstawi. Nie podstawiła. Pęków gdzieś około 300 trzeba będzie nam. Myślę, że 300 sztuk to starczy, tak sobie przeliczyłem. Tak naprawdę powinno starczyć 250, więc 50 w zapasie to w zupełności powinno styknąć. Pełno zawsze pytań jest, dlaczego zwal robisz po jednym balocie. Nie wiem, całe życie tak robiłem po jednym. Zresztą myślę, że po dwa gorzej mi się układa. Po dwa pęki. Dokładniej się robi na pewno pojedynczo. Tak mi się wydaje, no może to też jest kwestia wprawy, bo na pewno wśród z was są osoby, które sobie radzą z dwoma pękami. Nie próbowałem, więc nawet nie wiem, czy bym sobie poradził. Musiałbym sobie przystawkę jakąś tam porobić, żeby dwa baloty złapać. Idzie to dosyć dobrze, więc na pewno by szło szybciej z dwoma balotami na raz. Nie mówię, że nie. Nie wiem, no jakoś tak mi się lepiej robi i tak będę robił. A to też jest, mówię, pewnie kwestia przyzwyczajenia i tego, że nie próbowałem, a nie tego, że z dwoma balotami byłoby jakoś, nie wiem, tam gorzej czy coś w ten deseń. Jak my mamy tutaj balociki jeszcze? Potrzebujemy 5. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery i piąty niech będzie ten. A 6, bo jeszcze jednego sobie wezmę naładować. Także o, Karuś sobie leży, Karuśny. Znowu ślinisz szybę. To ty tak naprawdę też jesteś reklamodawcą? Reklamobiorcą? Nie wiem. Kim, ale uczestniczysz w tych materiałach, o. Jest tych balotów dość sporo.
Tutaj miejscami, tak jak widzieliście we wcześniejszym filmie, dosyć fajnie jest to uprawione na całości, a miejscami gdzieś na tych górkach trzeba by jeszcze troszeczkę poprawić. Ale to też zobaczymy jeszcze, na razie nie sieję. Jak będę siał, to w każdej chwili możemy opuścić tego kariera przed samym siewem. Zresztą to by było najlepsze rozwiązanie, przed samym siewem go puścić i jeszcze doprawić co trzeba, ale to mówię, to jeszcze... No mamy dzisiaj wtorek, tak? Chyba wtorek mamy dzisiaj? Wtorek. Więc 2 dni koszenia, czyli czwartek, w piątek byśmy mogli zacząć siewy. I mam nadzieję, że w piątek by się udało. Nawet fajnie by było, jakby strip-till, bo tak wstępnie rozmawiałem z panem od uprawy pasowej. Na teoretycznie w piątek byłby wolny, to mógłby przyjechać, więc ja bym siał sobie poletka, on by siał sobie tam. I tak naprawdę byśmy mieli w piątek to byłby który? Dzisiaj mamy wtorek 13, czyli gdzieś tam 16, jak dobrze liczę, tak? 16 jakby było posiane, to też prima sort. Idealnie, wschody powinny być dobre. Jestem ciekaw, czy po tym jęczmieniu nie trzeba będzie przelecieć karierem. Zobaczymy, jak ta słoma się zachowa, bo ona jeszcze jest taka też na pograniczu. Co prawda dzisiaj nie kosimy, jutro już tak zresztą z ojcem rozmawiałem, że ten jęczmień jeszcze wcale nie jest miejscami gotowy do zbioru, ale to wszystko się okaże. No jak trzeba będzie, to pójdzie karier w ruch i przelecimy, chociaż z jednej strony mówi się, że nie powinno się robić żadnych uprawek przed striptillem. Z drugiej strony pytanie, co z tą słomą, co z mineralizacją jej? Jeżeli ona zostanie na powierzchni, czy ona nie spowoduje gdzieś tam też większych ewentualnych, późniejszych jakby możliwości zainfekowania, bo wiadomo, że po rzepaku będzie pszenica, przynajmniej u mnie, więc czy gdzieś tam nie będą się rozwijały zarodniki, które powodują choroby, chociażby podstawy źdźbła. Oczywiście one w rzepaku nam nic nie zrobią, ale one będą się rozwijały i czy nie będą później w pszenicy nam bardziej atakowały, więc w teorii ta słoma powinna być pocięta i rozmieszana, żeby wpłynęła na mineralizację. To jest raz, dwa, co z ewentualnym zabiegiem odchwaszczającym. Na przykład bo chciałbym może doglebówkę sobie zrobić w tym roku, żeby było taniej. To też jeżeli ta słoma będzie zalegała, może być problem. No nie wiem, no nie mam w tym temacie doświadczenia, więc to jest takie moje luźne gdybanie. Więc muszę się też po prostu nauczyć w tej kwestii, jak to będzie wyglądało. Naprawdę wolałbym, żeby to się odbyło na jednym przejeździe, czyli wjeżdża maszyna ST, Sieję, są wschody, ja wykonuję jakieś tam inne zabiegi, jakie trzeba i dziękuję. Nie chciałbym, wolałbym nie robić niczego więcej przed siewem, bo to w sumie, tak jak mówię, to tak trochę mijałoby się z celem. No ale to mówię, to jest wszystko kwestia jeszcze na bieżąco sprawdzenia, bo też nie jest sztuką, żeby on wjechał, potem żeby się zapychał. Trzeba wziąć też pod uwagę to, że to jest jęczmień, więc bardzo szybko, to jest normalnie chwaścior straszny. Bardzo szybko będzie wschodził i prawdopodobnie za kombajnem będą pasy. No i to na to też trzeba zwrócić uwagę i wziąć poprawkę i ewentualnie przygotować się na dwukrotny zabieg, czyli na zabieg dzielony. Karusiu, leć. Miałem sobie zrobić sprężyny i tak rok minął a sprężyny jak nie ma, jak nie było, tak nie ma. Ale trudno. Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. O, mięsiutko. Syp w tym ciągniku znowu, bo to mówię co chwilę mokro. Więc jak? Jeszcze trochę i ojczulek będzie miał wprawę, będzie śmigał jak wściekły tym masejem. Dobra. I lecimy.